Zapraszam Was dzisiaj do winnicy. Winnica to tak naprawdę rodzaj pola, na którym rośnie winorośl i zbiera się na nim winogrona. Winnice były w czasach Jezusa jedną z typowych oznak bogactwa ziemi obiecanej. Obfite zbiory winogron zależały nie tylko od gatunku samej winorośli, ale także od zapewnienia jak najlepszych warunków jej wegetacji, pracy człowieka w winnicy, odpowiedniego położenia winnicy, urodzajnej gleby, zabezpieczenia terenu oraz nieustannej uprawy i doglądania. Teren musiał być odpowiednio nasłoneczniony, najlepiej jeśli znajdował się na łagodnie opadających zboczach. Obraz winnicy, pracy w winnicy i rosnącego krzewu winnego wykorzystał Jezus, aby wyjaśnić swoim słuchaczom tajemnicę Królestwa Niebieskiego. Posłuchajcie więc, kochani, Ewangelii na piątą niedzielę wielkanocną. Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Ja jestem prawdziwym krzewem winnym, a Ojciec mój jest tym, który go uprawia. Każdą latorośl, która nie przynosi we mnie owocu, odcina, a każdą, która przynosi owoc, oczyszcza, aby przynosiła owoc obfitszy. Wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Trwajcie we mnie, a ja w was będę trwać. Podobnie jak latorośl nie może przynosić owocu sama z siebie, jeśli nie trwa w winnym krzewie. Tak samo i wy, jeżeli we mnie trwać nie będziecie. Ja jestem krzewem winnym, wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Ten, kto nie trwa we mnie, zostanie wyrzucony jak winna latorośl i uschnie. Potem ją zbierają i wrzucają w ogień i płonie. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowa moje w was, to proście o cokolwiek chcecie, a to wam się spełni. Ojciec mój przez to dozna chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani.
Przyniosłem dzisiaj winogrona, owoc winnego krzewu. Różne są ich wielkości, różne jest ich pochodzenie, różne są ich rodzaje i jak widzicie, różne są ich kolory. Od jasnozielonego przez różowy, czerwony, aż po niemal czarne. Owoce winorośli zawsze są zebrane w duże grona i mocno ze sobą połączone. Niektóre są słodkie, niektóre kwaśne, a jeszcze inne mają nieco cierpki smak. Pod krzew winorośli zaprowadził nas dzisiaj święty Jan Ewangelista, aby każdy mógł zrozumieć usłyszany przed chwilą fragment Ewangelii. Słowa wypowiedziane przez Pana Jezusa w dzisiejszej Ewangelii mają ogromne znaczenie dla życia każdego i każdej z nas. A Jezus powiedział: ja jestem winnym krzewem, a wy latoroślami. Kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity, ponieważ beze mnie nic nie możecie uczynić. Owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. Jak już pewnie domyśliliście się, nie będziemy dzisiaj mówić tutaj o winogronach, zielonych czy czarnych. Nie o to chodziło Panu Jezusowi w dzisiejszej Ewangelii. Jezus chciał zwrócić naszą uwagę na pielęgnację tego winnego krzewu i na owoce, jakie ma on wydawać. Bo jeśli mamy krzew bądź drzewa w ogrodzie, to jest bardzo naturalne, że chcemy, aby wydawały jak najpiękniejsze i jak najbardziej dorodne owoce. I dlatego je pielęgnujemy, tak dbamy i czynimy wszystko, by te drzewa i krzewy obficie obrodziły. Jezus mówi o latoroślach, czyli o tych częściach, które w tym roku wyrosły. Te latorośle, które dają owoce, oczyszcza, by przynosiły ich jeszcze więcej. Ale te, które nie dają plonu, są odcinane, wyrzucane i spalane w ogniu. Każdy z nas dobrze wie, że jeżeli mamy taki krzew winny i jakąś jego gałązkę odetniemy, to jest ona już do wyrzucenia. Nic z niej nie będzie. Nie da się jej z powrotem przyczepić do winnego krzewu. Możemy ją oczywiście przez kilka dni potrzymać w wodzie, ale to nic nie pomoże. Krzew winny, latorośle, owocowanie. Zobaczcie, że Jezus od początku mówi nam, że to jest obraz naszej relacji z Nim. Krzewem winnym jest sam Pan Jezus, a Bóg Ojciec jest tym, który uprawia winny krzew. A każdy, naprawdę każdy z nas jest taką latoroślą.
I Jezus wskazuje na to, że kto nie trwa w Nim, przypomina taką właśnie odciętą, suchą latorośl. I widzieliśmy i słyszeliśmy, co się z nią dzieje. Co to znaczy? Kochani, odcięta latorośl symbolizuje takiego człowieka, który przez grzech został odcięty, a może lepiej powiedzieć, sam się odciął od Pana Jezusa, winnego krzewu. Odcięcie to powoduje utratę łaski uświęcającej, zerwanie naszej przyjaźni z Bogiem. A człowiek żyjący w grzechu zaczyna powoli usychać, aż w końcu obumiera duchowo. Tymczasem Jezus zachęca, byśmy trwali w Nim, to znaczy byli z Nim w nieustannej łączności, żyli w przyjaźni z Jezusem. Bo tylko wtedy będziemy przynosić naprawdę obfite owoce. Tak jak pędy latorośli mogą przynosić obfite owoce, dlatego że czerpią życiodajne soki z winnego krzewu. Tak samo my, jeśli będziemy dzięki łasce uświęcającej trwali w łączności i przyjaźni z Panem Jezusem, nasze życie będzie przynosiło naprawdę obfite i piękne owoce. I owszem, owocujący pęd krzewu winnego potrzebuje czasem pewnego przycięcia, oczyszczenia, ale to wszystko ma służyć temu, byśmy przynosili owoce. I zastanówmy się na koniec, jak to zrobić, by czerpać siły od Jezusa, by w Nim nieustannie trwać. Najlepszym sposobem jest udział w coniedzielnej mszy świętej i przyjmowanie Komunii Świętej, ale również spotykanie się z Panem Jezusem w sakramencie pokuty i pojednania. Trwamy w Jezusie i czerpiemy moc od Niego, kiedy rozpoczynamy każdy dzień i kończymy każdy dzień na modlitwie, czyli na osobistej rozmowie i spotkaniu z Jezusem. Jeśli bierzemy i czytamy Pismo Święte, przestrzegamy dekalogu, to On sam także umacnia nas i daje nam wskazówki, aby nasze życie przynosiło jak najobfitsze owoce. To teraz zobaczmy, jakie owoce przygotowała dla nas pani Paulina na warsztatach.
Jak usłyszeliśmy w Ewangelii na piątą niedzielę wielkanocną, każdy z nas jest taką latoroślą, która, aby przynosiła owoc obfity, musi trwać w winnym krzewie, którym jest Pan Jezus. Na dzisiejszych warsztatach pokażę Wam, w jaki sposób przygotować szablon, aby wypełnić zadanie związane z tą Ewangelią.
Potrzebujemy materiały. Szablon winogron jest do pobrania i wydrukowania pod linkiem w opisie tego filmu. Fioletowa kredka świecowa, farba plakatowa w dowolnym kolorze, kilka kropli płynu do naczyń, woda, pędzel oraz kredki. Wydrukowany szablon kolorujemy liść i łodygę zwykłymi kredkami. Natomiast winogrona kolorujemy fioletową kredką świecową. Następnie pędzelkiem zwilżonym wodą mieszamy farbę plakatową z płynem do naczyń. I taką mieszanką zamalowujemy nasze winogrona. Następnie pozostawiamy do wyschnięcia. Pan Jezus powiedział w Ewangelii, że kto trwa we mnie, a ja w nim, ten przynosi owoc obfity. Nasze trwanie w Panu Jezusie najbardziej widać w naszym postępowaniu, czyli w dobrych uczynkach. Zadanie na nadchodzący tydzień polega na odsłanianiu wszystkich owoców poprzez czynienie dobra. Każdy dobry uczynek to jedno winogrono, które odsłaniamy, zdrapując farbę. Życzę Wam, abyście zawsze trwali w Jezusie i przynosili obfite owoce. A, i koniecznie pamiętajcie o naszym konkursie na najpiękniej ozdobioną figurkę Pana Jezusa Zmartwychwstałego. Szczegóły konkursu znajdziecie w odcinku na trzecią niedzielę wielkanocną oraz na naszej stronie Ewangelia z pomysłem na Facebooku.
Chyba każdy z nas uwielbia delektować się przepysznymi owocami, szczególnie wtedy, jeśli są obfite, słodkie i przepyszne. Ale nasze życie winnej latorośli, podłączone do winnego krzewu, jakim jest Jezus Chrystus, także powinno przynosić obfite owoce. Mam nadzieję, że sposób, który pokazała pani Paulina, pomoże wam pamiętać o tym, że w naszym życiu powinniśmy przynosić dobre owoce.
I prośmy o to, aby one były jak najobfitsze, żeby nie tylko cieszyły oczy, ale żeby z tych owoców mogli korzystać również inni ludzie. Niech nasze życie będzie pełne obfitości, Bożych łask i darów. A Pan Bóg pomoże nam, jeśli będziemy tylko połączeni z Nim łaską uświęcającą. Życzę Wam przynoszenia jak najpiękniejszych i najbardziej obfitych owoców. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.